Myślę, że tytuł filmu mówi sam za siebie. Pokrótce opowiem o okresach w historii Ziemi, kiedy na jej powierzchni były najwyższe średnie temperatury. Oczywiste jest, że najwyższa temperatura była w erze formowania się Ziemi lub po zderzeniu z bardzo dużymi ciałami niebieskimi. Ale kogo to obchodzi? Ciekawie jest dowiedzieć się, co było na Ziemi zamieszkanej przez różne zwierzęta i rośliny, kiedy średnia temperatura była, powiedzmy, dwa razy wyższa niż obecnie. O tym właśnie będziemy rozmawiać. Otóż, opowiadać będę w dużym skrócie tylko najbardziej podstawowe i najciekawsze rzeczy. A żeby przyspieszyć proces opowiadania, potrzebuję czegoś, co pokazuje dużo informacji w bardzo zwięzłej formie. Do tego doskonale pasuje wykres średnich temperatur. Wybrałem ten, ponieważ jest najprostszy, oparty na ostatnich pracach naukowców i obejmujący bardzo długi okres czasu. Ten wykres przedstawia średnie temperatury na Ziemi w ciągu ostatnich pięciuset pięćdziesięciu milionów lat. Oto średnia temperatura obecnie w naszych czasach, prawie piętnaście stopni Celsjusza w dwa tysiące dwudziestym roku według Światowej Organizacji Meteorologicznej. A oto średnie roczne temperatury w Polsce. Jak można zauważyć, zdaniem naukowców sprzed milionów lat średnia temperatura czasami była nawet dwukrotnie wyższa, przekraczała trzydzieści stopni Celsjusza. A ta linia pokazuje temperaturę, w której topią się polarne czapy. To znaczy, jeśli średnia temperatura będzie wyższa niż osiemnaście przecinek trzy dziesiątych stopnia Celsjusza, wówczas lód na Grenlandii i Antarktydzie się stopi. Można zauważyć, że w historii Ziemi za ostatnie pięćset milionów lat było więcej okresów bez czap polarnych. No, na tym wykresie i tak wszystko jest jasne. Mam nadzieję, że wszyscy rozumieją również, że im bardziej odległy okres w czasie, tym trudniej jest określić średnie temperatury w tym czasie. Ten wykres pokazuje tylko przybliżone dane. Skąd w ogóle wiemy, jakie były temperatury na przykład czterysta milionów lat temu, nie będę tutaj opowiadać, żeby zaoszczędzić czas. Ale w opisie znajdziecie tłumaczenie dobrego artykułu z niemieckiej Wikipedii o paleoklimatologii, gdzie wszystko jest szczegółowo opisane. Jeśli pokrótce, to istnieje wiele metod.
Na przykład niektóre skały mogą tworzyć się tylko w określonym klimacie, w określonej temperaturze lub warunkach, a stosunek izotopów tlenu szesnaście i osiemnaście dobrze koreluje ze średnią temperaturą. Danych jest bardzo dużo, chociaż dają nam pojęcie o klimacie w przeszłości, ale często tylko przybliżone, a czasem sprzeczne. Jak widać, ten wykres nie obejmuje całej historii Ziemi, a jedynie fanerozoik. Nie ma sensu omawiać prekambru w tym filmie, ale powiem kilka słów. Na początku swojego istnienia Ziemia była bardzo gorąca. To jest najgorętszy okres. Naukowcy mają wszelkie podstawy, aby twierdzić, że Ziemia wyglądała wtedy mniej więcej tak jak na tych grafikach i filmach. Pogódźcie się, naprawdę nie ma tu o czym opowiadać. Lepiej powiem kilka słów o proterozoiku. To okres od dwa i pół miliarda lat do około pięćset czterdziestu jednego miliona lat temu. Naukowcom trudno jest określić warunki klimatyczne w proterozoiku, ale nikt nie wątpi, że w proterozoiku istniały bardzo surowe epoki lodowcowe. Hipotezy niektórych naukowców zakładają, że Ziemia czasami była całkowicie pokryta lodem. Na przykład hipoteza Ziemia Śnieżka. W tym okresie zaczęły pojawiać się organizmy wielokomórkowe. Prawie całe życie istniało tylko pod wodą. W atmosferze zaczął się pojawiać tlen. Jasne jest, że Ziemia nie wyglądała tak, ale możliwie jakoś tak. Miliardy lat temu na Ziemi, według rekonstrukcji paleogeograficznych, powinien był istnieć superkontynent Rodinia, który rozpadł się około siedemset pięćdziesiąt milionów lat temu. Chociaż nie wiadomo dokładnie jak, kiedy i co działo się wtedy z kontynentami. Istnieją przesłanki, że potem w neoproterozoiku zdarzały się okresy, kiedy średnia temperatura sięgała ponad trzydziestu stopni Celsjusza, czyli dwa razy więcej niż obecnie. W tamtych czasach na powierzchni nie było zwierząt i roślin. Ziemia wyglądała jak duża, gorąca, piaszczysto-kamienista pustynia. Myślę, że można nawet pokazać artystyczne przedstawienie powierzchni egzoplanet, ponieważ Ziemia w gorące okresy neoproterozoiku prawdopodobnie wyglądała podobnie do tego, co przedstawiono na tych obrazkach.
Ponieważ wulkany są często uważane za winowajców ocieplenia, możliwe, że taki widok też można było znaleźć. Ale neoproterozoik to bardzo długi okres, trwający prawie pół miliarda lat. Ocieplenie zostały zastąpione epokami lodowcowymi. Nie warto myśleć, że wtedy zawsze był piekielny upał. W ogóle nie wiadomo dokładnie, jak było. Chociaż pod wodą istniało życie, były to głównie organizmy jednokomórkowe. Dopiero pod koniec neoproterozoiku zaczęły pojawiać się bardziej złożone organizmy. Na przykład pod koniec tego okresu pojawiła się tak zwana fauna ediakarańska, co wiemy z badań kopalnych. A oto artystyczna wizja organizmów zamieszkujących wody tamtych czasów, oparta na danych kopalnych. Przejdźmy teraz do fanerozoiku, czyli okresu w historii Ziemi, który obejmuje ostatnie pięćset czterdzieści jeden milionów lat. Teraz możemy skorzystać z tego wykresu średniej temperatury, opracowanego przez różnych naukowców w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Jak widać z wykresu, średnia temperatura na początku fanerozoiku według naukowców wynosiła około trzydziestu pięciu stopni Celsjusza. Piekielnie gorąco. Strasznie sobie wyobrazić, jakie wtedy były rekordy temperatur, jeśli przy obecnej średniej temperaturze rekordy sięgają prawie sześćdziesięciu stopni Celsjusza. Taka średnia temperatura oznacza, że za kręgiem polarnym były mniej więcej takie same warunki temperaturowe jak teraz w tropikalnych szerokościach geograficznych. Ogólnie uważa się, że przed początkiem fanerozoiku była epoka lodowcowa, więc nie warto myśleć, że wcześniej był jeszcze gorętszy okres. Jest to po prostu nieznane. Według informacji paleogeograficznych kontynenty mogły wtedy wyglądać mniej więcej tak. A typowy wygląd powierzchni nie różnił się od tego, co pokazywałem wcześniej. Wtedy jeszcze na lądzie nie było roślin i zwierząt. Być może słyszeliście o eksplozji kambryjskiej. To właśnie początek fanerozoiku. W Kambrze następuje gwałtowny wzrost liczby szczątków kopalnych organizmów żywych w osadach. Oczywiście tych, które żyły pod wodą. Liczba gatunków organizmów wtedy również gwałtownie wzrosła. Tak wyglądały wtedy niektóre organizmy, sądząc po ich skamieniałych szczątkach.
A oto artystyczne przedstawienie ówczesnego podwodnego świata. Następnie mamy ten szczyt na wykresie. To wczesny dewon, a mianowicie wiek lochkowski. Średnia temperatura około trzydziestu trzech stopni Celsjusza, ponad dwa razy wyższa niż obecnie. Piekielne upały, przypuszczalnie klimat subtropikalny za kręgiem polarnym. Kontynenty wyglądają mniej więcej tak. Terytorium współczesnej Polski znajdowało się wtedy na półkuli południowej. Nareszcie niektóre z pierwszych gatunków roślin pojawiają się na lądzie. Wyglądają tak. Skorpiony i niektóre inne stawonogi już zamieszkują Ziemię od co najmniej kilku milionów lat i pojawiają się pierwsze owady. Z tego okresu pochodzą także pierwsze szczątki i skamieniałości porostów i przodków mchów. Mniej więcej w tym samym czasie pojawiły się pierwsze ryby chrzęstne. Oto co zamieszkiwało wtedy podwodny świat. Po wieku lochkowskim temperatury spadły, ale po około kilkudziesięciu milionach lat we Franie, też w okresie dewonu, ponownie wzrosły powyżej trzydziestu stopni. Podobno tak mogły wyglądać kontynenty. Zaczęły pojawiać się pierwsze lasy na lądzie. Oczywiście nie wyglądały tak jak nowoczesne. Trudno jest odtworzyć z dostępnych materiałów kopalnych, jak wyglądał typowy las trzysta siedemdziesiąt milionów lat temu. Ale oto kilka zdjęć z publikacji naukowych i podobne obrazy z innych źródeł. Wydaje mi się, że jest to jednak bliższe prawdy niż przypadkowe zdjęcie z internetu po wpisaniu w wyszukiwarce pierwsze lasy na Ziemi lub lasy dewońskie. W skrócie, wtedy rosły olbrzymie zarodnikowe i słyszałem też, że z powodu tych lasów pojawiły się pierwsze rzeki współczesnego typu. Wcześniej rzeki podobno szybko wysychały po opadach i w ogóle nie było stałych rzek. Nie wiem, na ile to może odpowiadać rzeczywistości.
W tym czasie żył Tiktaalik, który często staje się głównym bohaterem memów, ponieważ jest formą przejściową między rybami a kręgowcami lądowymi. Budowa jego ciała łączy w sobie cechy obu. Nie wiadomo dokładnie, dlaczego wychodził na brzeg, być może z powodu upałów, no typu płytkie zbiorniki wodne w pobliżu wybrzeża szybko wysychały i przeżyły te gatunki, które potrafili lądem przejść do innych zbiorników wodnych. A być może coś go przyciągało na brzegu, na przykład padliny wyrzucone na brzeg. Istnieje wiele hipotez. Życie nadal kwitnie pod wodą, ryby były wtedy najbardziej zaawansowaną formą życia, oceany były pełne ryb, nawet Tiktaalik jest uważany za rybę. Mniej więcej w tym samym czasie zaczęło się masowe wymieranie dewońskie. Nie wiadomo dokładnie dlaczego. Istnieje wiele wersji, możecie o tym przeczytać samodzielnie. Następnie przenosimy się w czasie o ponad sto milionów lat do końca Permu, kiedy średnia temperatura ponownie wynosiła około trzydziestu trzech stopni Celsjusza. Według danych paleogeograficznych w tym czasie na Ziemi istniał superkontynent Pangea. Wielu prawdopodobnie wie, że w tym czasie nastąpiło największe wymieranie. Wymarły około osiemdziesiąt procent gatunków morskich i siedemdziesiąt procent gatunków kręgowców lądowych, a także było masowe wyginięcie owadów. Dokładny powód nie jest znany. Główną przyczyną wymierania i ocieplenia zdaniem naukowców był zwiększony wulkanizm, a zatem emisja dwutlenku węgla w połączeniu z jakąś wtórną przyczyną lub przyczynami. Zaproponowano wiele takich przyczyn, możecie o nich przeczytać samodzielnie, wyszukując frazę wymieranie permskie. W tym czasie lasy permskie prawie całkowicie znikają. Ziemia staje się zamarłą, opuszczoną, gorącą i suchą, usianą trupami i szkieletami zwierząt, zwłaszcza na brzegach i dnie mórz. Oto kilka szczątków kopalnych, które świadczą o masowym wymieraniu. A oto wizje artystyczne tego, jak mogłaby wyglądać powierzchnia Ziemi w tamtym czasie. Możecie sobie również wyobrazić zapach dla zanurzenia się w atmosferę tamtych czasów. Oto niektóre z wymarłych gatunków.
To nie jest dinozaur. Jak coś, to dinozaury pojawiły się około piętnaście milionów lat po tych wydarzeniach. Ponownie przenosimy się w czasie o około sto pięćdziesiąt milionów lat w okres późnej kredy, kiedy to średnia temperatura sięgała trzydziestu stopni Celsjusza. Przyczyny tak gwałtownego ocieplenia nie są dokładnie znane. Ustalono, że w atmosferze występował podwyższony poziom dwutlenku węgla i w rezultacie powstał efekt cieplarny. A czy dwutlenek węgla był emitowany przez wulkany, czy też jest to w jakiś sposób związane ze zmianą geografii oceanów, nie jest do końca jasne. Kontynenty na Ziemi zaczynają przybierać swoje współczesne zarysy. Tereny współczesnej Polski i niemal całej Europy były pokryte morzami i nic dziwnego. Poziom morza był o około sto pięćdziesiąt metrów wyższy od dzisiejszego, ponieważ nie było czap polarnych. Ostatnio na Antarktydzie znaleziono ślady lasów wilgotnych strefy umiarkowanej, no, które rosły tam w tamtych czasach. Magazyn Nature sugeruje, że te lasy wyglądały tak. Na lądzie dominują rośliny takie jak sagowce, drzewa iglaste, miłorząb, gnetofyty i różne paprocie. I jak coś, to ja sam nie wiem, co za gnetofyty, dlatego pokazuję zdjęcie. Po ziemi chodzą dinozaury, choć nie te, które od razu się kojarzą. Po niebie latają pterozaury, rozprzestrzeniają się ptaki. W tym samym czasie na Ziemi istniały już ssaki. Oto niektóre przedstawiciele ówczesnej fauny. Podczas ocieplenia doszło również do wyginięcia z powodu braku tlenu. Szczególnie dotknęło to mieszkańców mórz. Wyginęły ostatnie ichtiozaury i pliozaury i około trzydzieści procent bezkręgowców morskich. I ostatnie na naszej liście tak zwane paleoceńsko-eoceńskie maksimum termiczne, pięćdziesiąt pięć milionów lat temu. Jest prawdopodobnie najczęściej wymienianym ociepleniem w historii Ziemi i najlepiej zbadanym ze wszystkich. Trudno zobaczyć na tym wykresie, o co chodzi. Tutaj widać lepiej, że w tym okresie temperatura podskoczyła bardzo gwałtownie i utrzymywała się na wysokim poziomie przez około dwieście tysięcy lat, co jest bardzo krótkim okresem w porównaniu do wcześniej wymienionych. Średnia temperatura wynosiła wtedy około dwadzieścia osiem stopni Celsjusza. Prawdopodobnie najzimniejszy okres wymieniony w tym filmie, ale i tak bardzo gorący w porównaniu z dniem dzisiejszym.
Ponownie za główną przyczynę ocieplenia uważa się aktywność wulkaniczna i emisję dwutlenku węgla do atmosfery. Ale są też inne wersje. Kontynenty w tym czasie jeszcze bardziej przypominają współczesne. Część terytorium współczesnej Polski była wówczas pokryta morzami. Nieptasie dinozaury wymarły dziesięć milionów lat temu, aktywnie rozwijają się ssaki. W tym czasie pojawił się najwcześniejszy znany przodek naczelnych. Ważył trzydzieści gramów. Dlaczego tak mało? A wtedy prawie wszystkie ssaki były super miniaturowe, prawdopodobnie z powodu upałów. Duże ssaki nie tolerowały upałów tamtych czasów. Masa ponad dziesięć kilogramów wtedy była rzadkością, choć jeśli chodzi o gady lub ptaki, to ta zasada już dla nich nie działała. Prawie całą powierzchnię Ziemi zajmują lasy, od bieguna do bieguna. Jak powiedziałem, ten okres został dość dobrze zbadany, więc możemy mówić bardziej szczegółowo o pewnym terytorium. Oczywiście skupimy się na terytorium współczesnej Polski w tamtych czasach. Pokażę, co tam rosło i żyło. Chociaż niektóre szczątki znaleziono nie w Polsce, ale w krajach sąsiednich, ale ze względu na jednolitość klimatu myślę, że można śmiało ekstrapolować to samo na terytorium Polski. W tym czasie na terenie Polski rosły lasy tropikalne i nie jest to dziwne. Skamieniałości subtropikalnych, a nawet tropikalnych drzew i roślin z tego okresu znaleziono nawet na Grenlandii i Alasce. Przez lasy biegały gastornisy. Co zabawne, prawdopodobnie były wtedy największymi zwierzętami lądowymi, mając około dwóch metrów wysokości. Żyło również wiele gatunków różnych gadów, w tym kilka gatunków z rzędu krokodyli. Wiele ptaków przypominało współczesne, zarówno jak rośliny z rybami, więc ich pokazywanie nie jest interesujące. A stawonogi i owady tamtych czasów można zobaczyć na własne oczy, patrząc w bursztyn bałtycki. To prawda, że go datują późnym eocenem, ale w przybliżeniu to daje pewne pojęcie o tym, co z małych organizmów wtedy zamieszkiwało wszechobecne lasy. Dodajcie do tego różnych ssaków wielkości kota, a otrzymacie przybliżony obraz ówczesnej flory i fauny. Temu ociepleniu również towarzyszy wyginięcie. Tym razem około czterdzieści procent głębinowych jednokomórkowych otwornic wyginęło. No i jak już powiedziałem, podczas ocieplenia rozprzestrzeniły się karłowate formy ssaków, prawdopodobnie poprzez upały.
Jak widać, w historii Ziemi było wiele okresów ze średnią temperaturą nawet ponad dwa razy wyższą niż obecna i subtropikalnymi, czasem nawet tropikalnymi lasami za kręgiem polarnym. Życie się rozwijało, choć często akurat podczas tych ociepleń były masowe wymierania. Jaki wpływ na wymierania miała podwyższona średnia temperatura, powiedzieć... No, no, no trudno powiedzieć, ja nie wiem. Ogólnie rzecz biorąc, aby obiektywnie spojrzeć na zmiany, należy porównać z innymi okresami, w tym z epokami lodowcowymi. Porównać konkretne liczby. Ten film skupia się tylko na okresach wysokiej średniej temperatury i tego, jak wyglądała flora i fauna w tych okresach. I proszę zauważyć, że nie powiedziałem ani słowa o globalnym ociepleniu naszych czasów, ponieważ nie znam się na tym temacie, nie jestem kompetentny. Może się wam wydawać, że chciałem coś podprogowo powiedzieć tym filmem, zawoalowanie zasugerować, że globalne ocieplenie to ściema, bo kiedyś było cieplej, no? Albo zasugerować, że globalne ocieplenie kończy się koszmarem, bo ociepleniom wcześniej towarzyszyły wymieranie. Ale nie, nie chciałem czegoś takiego powiedzieć, nie warto szukać tutaj jakiś spisek. To był film o okresach w historii Ziemi, kiedy na jej powierzchni była najwyższa średnia temperatura. I nic więcej. Żadnych ukrytych wiadomości i zawoalowanych celów. Dobrze? Mam nadzieję na wasze zrozumienie. Nagle zrobiłem film na temat nietypowy dla mojego kanału, bo zainteresowało mnie to pytanie. A ponieważ nie znalazłem wyczerpującej odpowiedzi w postaci jakiegoś artykułu w internecie czy wykładu na YouTubie, to sam musiałem przeczytać badania i różne artykuły. Później postanowiłem pokrótce podzielić się informacjami, które znalazłem na moim kanale. I właśnie pojawił się ten film. Starałem się przekazać obiektywne i interesujące informacje bez clickbaitu, a nie coś tam sugerować tym filmem. To wszystko. Do widzenia plus powodzenia.